Umbrella Academy to seria komiksowa wydawana przez Dark Horse Comics od 2007 roku, autorstwa amerykańskiego muzyka i scenarzysty Gerarda Waya do rysunków Brazylijczyka Gabriela Ba. Ba to jeden z braci bliźniaków, którzy stworzyli Daytrippera, wysokiej klasy komiks, który omawiałem niedawno. Do tej pory ukazały się 3 tomy tej serii. Czwarty jest w przygotowaniu. Tom pierwszy nosi tytuł Apocalypse Suite, po polsku Suita Apokaliptyczna, i był wydany w odcinkach w latach 2007-2008. A w 2019 doczekał się tego pięknego wydania zbiorczego Library Edition. Opowiada o tym, jak pewnego dnia z nieznanych przyczyn 43 kobiety nie będące w ciąży urodziły 43 dzieci. Sir Reginald Hargreaves, nazywany Monoklem, który jest kosmitą przebranym za brytyjskiego dżentelmena, przygarnął 7 z nich ze względu na posiadane przez nich cudowne moce. Stworzył dla nich tytułową Umbrella Academy, wychowując je na grupę superbohaterów. Pierwszy raz widzimy ich, gdy jeszcze jako dzieci walczą w Paryżu z wieżą Eiffla, która najwyraźniej oszalała, a następnie odleciała w kosmos. W kolejnych latach numer 5 znika, a numer 6 umiera. Wiele lat później piątka z nich spotyka się ponownie na pogrzebie Hargreavesa, a spotkanie organizuje jego pomocnik, inteligentny szympans, dr Pogo. Dowiadujemy się, że 3 dni po jego śmierci świat ulegnie zagładzie, którą przeżyje tylko dziecko numer 5. 50 lat zajmie mu zbudowanie wehikułu czasu, dzięki któremu wróci z powrotem, by zapobiec katastrofie. Z tym, że z jakichś powodów, przenosząc się w czasie, przemieni się w dziewięciolatka. Zagłada jest przygotowywana przez diabolicznego doktora Terminala. By się dokonała, dziecko numer 7, Wania, odrzucona przez ojca i rodzeństwo, ma zagrać apokaliptyczną suitę na skrzypcach.
Jest to niezwykle pomysłowa parodia opowieści o superbohaterach. Grupa przypomina podobne, które widzieliśmy już wielokrotnie w X-Menach czy Doom Patrol. Każdy z grupy stanowi pewnego rodzaju typ osobowości znany z komiksów. Numer 1, Luther lub też Space Boy, to typ w stylu Supermana, chętnie biorący na siebie misję zbawiania świata. Posiada głowę, która została przeszczepiona do ciała goryla, dzięki czemu zyskał nadnaturalne siły i stał się pierwszym dzieckiem, które poleciało w kosmos. Pozostali członkowie grupy znajdują się w jego cieniu i cierpią z tego powodu na rozmaite problemy natury emocjonalnej. Razem tworzą wysoce dysfunkcyjną rodzinę, kultywującą coś pośredniego pomiędzy poczuciem krzywdy, którą wyrządził im ich przybrany ojciec, a nabożnym stosunkiem do niego. Obraz kreślony przez Gerarda Waya jest tu wyraźnie spojrzeniem na znane od lat motywy w sposób bardzo nowoczesny. Bohaterowie co prawda ratują świat przed zagładą, bo taka jest funkcja superbohaterów, ale główny nacisk zostaje tu położony na trudne relacje międzyludzkie. Widzimy wyraźne pęknięcie pomiędzy szóstką dzieci a ich ojcem, w którym uwidacznia się typowy konflikt międzypokoleniowy. Hargreaves jest postacią wyciągniętą z przeszłości, herosem dawnych komiksów. Jest też człowiekiem, chciałem powiedzieć kosmitą, nie okazującym uczuć i twardo zmierzającym do celu. Od początku widzimy go przywołującego swe dzieci do porządku, gdy próbują go nazwać tatą. Symptomatyczne jest, że w komiksie tym prawie się nie pojawia i umiera już w pierwszym odcinku. Od tego momentu nie ma go, a jedynie wyczuwamy, jak jego osoba unosi się niczym duch, rzucając cień na swe przybrane dzieci, spod którego nie są w stanie się uwolnić. Te dzieci są tu wyraźnie tworami nowych czasów, to znaczy prócz tego, że zbawiają świat i walczą ze złem, potrzebują miłości i akceptacji. Pozbawione tych rzeczy tradycjonalistyczne wychowanie, jakie im zapewnił ich ojciec, pozostawiło ich życiowo okaleczonymi. Chcą być kochani przez niego, nawet po jego śmierci. Symbolem tego chłodnego wychowania, jakim zostają poddani, jest to, że do pewnego stopnia funkcjonują jedynie jako kolejne numery. Przy czym numer pierwszy jest ulubieńcem ojca, a czym dalej, tym jest gorzej. Najbardziej tragiczną jest oczywiście postać ostatniego dziecka, dziewczynki numer 7, która od początku jest odtrącona przez ojca i której stale powtarza on, że nie posiada w sobie niczego wyjątkowego. Te lata frustracji powodują, że gdy przychodzi odpowiedni moment, Vania przechodzi na mroczną stronę mocy, bo tylko to może spowodować, że pozostali zwrócą wreszcie na nią uwagę. Stanie się ważna, nawet jeżeli zamiast ratowania świata spowoduje jego zniszczenie.
Komiks od początku do końca skrzy się błyskotliwymi pomysłami fabularnymi, także nie sposób przewidzieć, co się za chwilę stanie. Można nawet powiedzieć, że tych fanaberii jest tu momentami za dużo, bo przy żadnym nie zatrzymujemy się dłużej, by się nad nim choćby na chwilę zastanowić. Sposób pisania Gerarda Waya jest bardzo dynamiczny. Przeskakujemy z jednego pomysłu w drugi. Raz skaczemy 20 lat do przodu, później wracamy z powrotem w przeszłość. Dialogi są skrótowe, często wręcz przerywane w połowie. Jest tu mnóstwo zasygnalizowanych tematów, ale też wyczuwalna chaotyczność. Scenarzysta nie do końca panuje nad materiałem. Czasem chce powiedzieć zbyt dużo, a czasem za szybko. Chwilami nie poczuwa się do obowiązku, by tłumaczyć nam coś, co oglądamy. Zamiast tego już pędzi do kolejnej sceny. Postacie, często interesujące, pojawiają się na chwilę i znikają. Niektóre sprawiają wrażenie niedokończonych lub takich, które zostały zaczęte, ale autor stracił do nich cierpliwość i porzucił na rzecz jakichś innych. Na przykład przybrana matka bohaterów, która najwyraźniej jest częściowo lub całkowicie robotem, czy też manekinem. Wiele tropów nie zostało należycie rozwiniętych. Fakt, że monokl jest kosmitą, jest ledwie wzmiankowany na marginesie, jakby to było coś zupełnie nieistotnego. Ta skrótowość i powierzchowność opisów wpisana jest zresztą w sam pomysł wyjściowy. Mamy 7 równorzędnych bohaterów, którzy naszkicowani są w pobieżny sposób, od razu rzuceni w wir wydarzeń. Zwyczajnie nie mamy czasu, by się do nich przyzwyczaić. Ale najwyraźniej zdaniem autora to wyłącznie nasz problem, a nie jego. Jednak mimo tej chaotyczności komiks jest zabawny i oryginalny, w rezultacie czego można mu tę chaotyczność wybaczyć. Najlepsze są tu drobne żarty rzucone mimochodem. Sam sposób prowadzenia narracji, który jest dość niezwykły. Osobowości bohaterów poznajemy na przykład dzięki wyrwanym z kontekstu urywkom wypisanym z książek, które mają charakter jawnego paszkwila. Funkcję żartu pełnią tytuły kolejnych rozdziałów. Na przykład tytuł piątego jest częścią dialogu toczonego właśnie przez inspektora policji i przesłuchiwanej przez niego kobiety. Jest to rodzaj zabawy samą materią komiksu, czy też szerzej opowieści jako takiej. Zabawą dodajmy na najwyższym poziomie, trochę przypominającą to, czym w Polsce zajmował się Tadeusz Baranowski. Rysunki autorstwa Gabriela Ba są swoistym połączeniem tego, co widzieliśmy już w jego wykonaniu przy okazji późniejszego Daytrippera, z kreską przypominającą styl Mike'a Mignoli. Ten pierwszy element charakteryzuje się pewnego rodzaju poetyckością. Postacie są satyrycznie zniekształcone, a budowle i maszynerię wyolbrzymione.
Jest to trochę świat widziany oczami dziecka. Kreska jest nonszalancka, chwilami wyraźnie uproszczona, ale niezmiennie interesująca. Z drugiej strony mamy nawiązania do Mignoli, bo jednak bądź co bądź jest to komiks o superbohaterach i końcu świata. Typowo mignolowski jest Space Boy i czarne charaktery. Przy czym ten melanż funkcjonuje tak na poziomie rysunków, jak i na poziomie fabuły, bo to komiks chwilami dla dzieci, a chwilami zdecydowanie dla dorosłych. I te dwa światy dopełniają się tu w zadziwiająco skuteczny sposób.